Cześć kochani, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj przychodzę do Was z takim pięknym wzorem. Ja użyłam go do zrobienia szalika. Ten wzór składa się ze słupków połączonych ze sobą. Jest to wzór składający się z takich mini V, a pomiędzy naszymi V są również dziurki. Jest to taki przewiewny wzorek, bardzo ładny wzór, bardzo przyjemna w dotyku włóczka. Oczywiście zaraz Wam pokażę jeszcze tę włóczkę z bliska. Mamy tutaj przejścia kolorów. Oczywiście kolor jest ten sam, natomiast jest w różnych odcieniach. Zaczyna się od takiego ciemno-niebieskiego i przechodzi do coraz jaśniejszego niebieskiego. Zaraz Wam dokładniej jeszcze przedstawię tę włóczkę i życzę Wam miłej zabawy. No a więc kochani, tutaj jest nasza włóczka, nazywa się Mega Color od Rico Design. Mamy tutaj 100 gramów. Jak widzicie, mamy te przejścia kolorów. Włóczka robi się coraz jaśniejsza, w środku jest najciemniejsza, później przechodzi do takiego błękitu. Włóczka składa się z trzech skręconych ze sobą nitek, które w trakcie zmieniają kolor. Tutaj właśnie to rozdzieliłam i widać strukturę naszej włóczki. W tym miejscu składa się on z ciemniejszego niebieskiego i dwóch jaśniejszych nitek. Zaczynamy od środka i w środku jest ta włóczka tylko ciemno-niebieska. W tym miejscu widać jeszcze lepiej, w jaki sposób jest ta włóczka skonstruowana. Składa się ona z trzech nitek, tak jak mówiłam. Ja obecnie tutaj mam ciemno-niebieski. Obecny jeszcze końcówkę, ponieważ jest trochę postrzępiona. Tak jak mówiłam, mamy tutaj 100 gramów, jest to 250 metrów długości, 80% akrylu i 20% wełny. Przeznaczona na szydełko o rozmiarze 6 lub 7. Ja rzeczywiście używam szóstki, numer koloru to 29. Ta włóczka jest dostępna również w innych kolorach, na przykład fioletowym, różowym czy szarym. I zaczynamy naszą robótkę. Najpierw nabieram kilka razy po 3 oczka plus jedno oczko dodatkowe.
A więc mamy tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mam 15 oczek plus jedno dodatkowe, czyli razem 16, więc mamy 5 razy po 3 oczka i jedno dodatkowe. Następnie odliczam od brzegu 5 oczek i wbijam się w piąte. Nabieramy włóczkę, wbijamy się, przeciągamy. Przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, następnie nabieram znowu włóczkę i jeszcze raz wbijam się tutaj. Mam teraz 4 pętelki na szydełku, przeciągam przez dwie i teraz mam znowu 3 na szydełku i przeciągam przez wszystkie 3. W ten sposób zrobiłam pierwsze dwa słupki, które zamknęłam na koniec oczkiem. Nabieram jedno oczko odstępu, nawijam włóczkę i robię to samo w tym samym oczku, w tym samym miejscu. Przeciągam przez 2 i jeszcze raz przez 3. W ten sposób wygląda nasze V, pierwsze podwójne V. Zostawiam dwa oczka, czyli omijam dwa oczka i wbijam się w trzecie. Nabieram, przeciągam przez 2, znowu nabieram, wbijam się w to samo miejsce, przeciągam znowu przez 2 i przez 3. Nabieram jedno oczko odstępu i w tym samym miejscu robię jeszcze jeden słupek przez 2, jeszcze raz przez 2, przeciągamy i przez 3. I mamy nasze drugie V gotowe. Na dole zawsze zostawiamy dwa oczka odstępu i wbijamy się w trzecie, natomiast na górze mamy jedno oczko odstępu pomiędzy V. Przeciągamy przez 2, wbijamy się, przeciągamy znowu przez 2 i teraz przez 3. Nabieramy jedno oczko odstępu i robimy to samo przez 2, znowu przez 2 i jeszcze raz przez 3. I mamy nasze trzecie V.
Znowu omijamy dwa oczka, wbijamy się w trzecie z kolei, nawijamy włóczkę, przeciągamy przez dwa, znowu nawijamy, wbijamy się przez dwa i jeszcze raz przez trzy, jedno oczko odstępu i znowu to samo. Przez dwa nawijamy, wbijamy się przez dwa i przez trzy. I zostały nam dwa oczka. Mamy 4 razy V, wbijamy się w ostatnie oczko i w tym miejscu robimy jeden pojedynczy słupek. W ten oto sposób wygląda nasz wzór. Na początku zostawiłam 4 oczka, a z drugiej strony zakańczam każdy rząd jednym pojedynczym słupkiem. Przechodzimy do następnego rzędu. Aby to zrobić, nabieramy 3 oczka na wysokość, obracamy i robimy to samo, co w poprzednim rzędzie. Dwa słupki, które zamykamy w tym miejscu i w tym samym miejscu robimy jedno oczko odstępu i w tym samym miejscu robimy kolejne dwa słupki połączone ze sobą. Jako miejsca do wbicia, za miejsca do wbicia bierzemy oczka pojedyncze z poprzedniego rzędu i w ten sposób robimy cały rząd. Nawijamy, wbijamy się, przeciągamy przez dwa, nawijamy, wbijamy się znowu przez dwa i przez trzy, jedno oczko odstępu i w tym samym miejscu to samo, przez dwa, jeszcze raz przez dwa i przez trzy. Nawijamy, wbijamy się, robimy ostatnie V w tym rzędzie, przez 2 i przez 3. Jedno oczko odstępu, przez 2, jeszcze raz przez 2 i przeciągamy przez 3. I w ostatnim oczku, czy wokół tego łańcuszka robimy jeden pojedynczy słupek. W ten sposób mamy dwa rzędy gotowe. Jak widzimy, one się tutaj zazębiają ze sobą, bardzo ładnie się to tutaj wszystko układa. I robię jeszcze jeden rząd. Aby to zrobić, nabieram znowu 3 oczka i robimy słupki.
Jedno oczko odstępu i jeszcze raz przez 2, znowu przez 2 i przeciągamy przez 3 i mamy kolejne V w trzecim rzędzie. Jeszcze zrobię kilka rzędów i Wam pokażę efekt. W ten sposób wygląda kawałek, który zrobiłam. Tutaj zrobiłam już, nabrałam 3 oczka na wysokość i pojawia nam się jasno niebieski. W tym miejscu jest takie lekkie przejście, nie jest to żaden supełek, zresztą zgubi się też w naszej robótce. I jak widzicie, już pojawia nam się jasno niebieski, w tym miejscu jeszcze jest tylko ciemno niebieski, natomiast już za chwilkę pojawi nam się ten błękitny. Jeszcze zrobię kolejny rząd razem z Wami. Przez 2 i przez 3 i znowu w kolejnym miejscu przez 2, jeszcze raz przez 2 i przez 3, jedno oczko odstępu, znowu to samo, przez 2, przez 2 i przez 3. I w ten sposób wyglądają nasze V z jasno-niebieskim w środku. Jeszcze dwa mi zostały w tym rzędzie. Oczko odstępu, nawijamy, przeciągamy przez 2, nawijamy, przeciągamy przez 2 i przez 3. I robimy ostatnie V w tym rzędzie. Przez 2, przez 3, jedno oczko odstępu, przez 2, znowu przez 2 i przez 3. Na końcu robimy oczywiście jeden słupek pojedynczy i w ten sposób wygląda nasz rząd. Ja zrobię jeszcze kilka rzędów i przyjdę do Was z powrotem, aby pokazać Wam efekt. No więc, moi kochani, w międzyczasie wyszedł mi taki szalik. Zrobiłam szalik długi na około 1,50 m, 1,60 m. Jak widzicie, na początku mamy ciemno-niebieski kolor, tutaj mamy ten jasno-niebieski, a w środku przeplatają się te kolory razem ze sobą. Jeszcze zostało mi trochę włóczki, natomiast ja nie będę jej teraz używać, użyję ją do czegoś innego, ponieważ szalik byłby trochę za długi. Mi już to wystarczy i w tym miejscu go zakończę. Tutaj obcinam końcówkę.
Obetnę sobie końcówkę i przeciągam ją przez oczko, ostatnie oczko, aby zakończyć w ten sposób. Jak widzicie, ten szalik jest dość wąski, ale idealny w ten sposób na wiosnę. Ma również takie dziurki, co sprawia, że jest przewiewny, bardzo, bardzo przyjemny w dotyku i bardzo ładny wzór się tutaj przewija. Jest trochę inny wzór niż podwójne V. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie i nie zapomnijcie aktywować dzwoneczka. No i widzimy się kolejnym razem na Zrób to Sam. Cześć!